Dzień dobry widzowie, ja jestem misyx1 i nagram krótki wstęp do mojego kanału. Na moim kanale będą się pojawiać odcinki raczej z Minecrafta bądź Deluxe Ski Jumpa, czyli inaczej DSJ. Raczej to będzie DSJ 4 i będę również nagrywał z innymi osobami, więc to nie będzie kanał prowadzony pojedynczo, ale postaram się też słuchać waszych próśb, czyli na przykład jakby będziecie mieli jakieś różne propozycje do gier albo do jakichś innych serii niż gry, to będę was bardzo chętnie czytał komentarze, albo nawet jak potem stworzę jakiegoś Discorda, to będę czytał na Discordzie wszystko. A jak na razie to ten wstępik to jest krótki i ja was żegnam.